Witam Was serdecznie. Dzisiaj, kochani, robimy przepis, którego naprawdę nie można zepsuć. Będą to oponki serowe, błyskawicznie się robi i tylko parę składników potrzebujemy. Potrzebujemy oczywiście mąkę, dwieście pięćdziesiąt gramów twarogu, sto gramów śmietany gęstej, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej, jedną trzecią szklankę cukru i dwa żółtka. Teraz serek przeciskam do mąki i za chwilkę Wam pokażę dalej. Do mąki przecisnęłam twaróg, śmietanę wymieszałam z sodą oczyszczoną i teraz dosypujemy cukier, dokładamy nasze żółtka i wyrabiamy ciasto. Ja sobie zawsze wymieszam łyżką na początek, a następnie wyrobię ciasto. Wyrabiamy ciasto i możemy podsypywać sobie leciutko mąką, ponieważ to ciasto jest dosyć klejące. Ciasto rozwałkowałam na około centymetra, tak jak tutaj widać. Ja używam, kochani, dużego krążka. Średnica ma tutaj osiem centymetrów. Wy możecie sobie szklaneczką zrobić mniejsze po prostu sztuki i będzie wtedy ich więcej. Do środka tutaj użyłam zwykłej nakrętki, ponieważ takiego kółeczka małego nie miałam. I już kończę tutaj wykrawać. Teraz włączyłam sobie już mój palnik. Tłuszcz się nagrzewa i będziemy smażyć. To się robi naprawdę błyskawicznie. I do środka i wykrawamy. Tak jak wspomniałam, podczas wyrabiania to ciasto się trochę klei, ale podsypałam mąką troszkę, jeszcze wyrobiłam i spójrzcie, bardzo fajnie się nim pracuje. I teraz będziemy smażyć nasze oponki. Tłuszcz, kochani, podkręciłam na maksa, a następnie zmniejszyłam. Odczekałam dosłownie z trzy cztery minutki, aby ten tłuszcz trochę przestygł. I teraz po minucie z każdej strony smażymy nasze oponki. Cały czas obserwujemy, jeżeli zaczynają szybko brązowieć, należy zmniejszyć palnik. I smażymy na złoty kolor. Moje oponki poobracałam i tak wyglądają właśnie. Jasno złoty kolor. Jak widzicie, one się wolno smażą i tak właśnie powinniśmy smażyć, aby nam się nie spaliły. Oponki już są dobre i teraz wyciągamy. Wyciągamy na ręcznik papierowy i wkładamy kolejne.
I tak wyglądają nasze gotowe oponki. Kochani, one są takie pyszne. Ja tu jedną przełamię. Spójrzcie, jaki puszek. To jest po prostu jeden wielki puch. To jest lepsze nawet jak pączki. Mm. Przepyszne, kochani. Także to jest fajny przepis dla osób, które boją się robić pączki, na przykład, lub dla osób początkujących. Także ja Wam serdecznie polecam. U mnie wyszło tego tyle, ale tak jak wspominałam Wam, moje oponki były duże. Jeżeli zrobicie sobie mniejsze, szklanką na przykład, będziecie mieli więcej sztuk. A jeżeli chcecie bardzo dużo, no to podwoimy porcję i wtedy mamy dwadzieścia cztery sztuki. Także ja Wam polecam. Pozdrawiam Was, kochani, i miłego dnia.